Szanowni Państwo, dobiega końca piąty Narodowy Kongres Biometanu. Wykorzystując okazję, że profesor Jacek Dach jak zawsze jest z nami, chcieliśmy spytać, jak w najbliższej perspektywie może wyglądać rynek biometanu, ponieważ usłyszeliśmy wiele różnych wersji. Jedno jest pewne, dużo pracy przed nami, ale myślę, że wszyscy czekamy na to, aż coś konkretnego się wydarzy. Co wy jako zespół, jako Uniwersytet Przyrodniczy, jakie macie plany i jak one mogą się ziścić?
Powiem tak, nie było w historii polskiego rynku biogazowego tak sprzyjających okoliczności do rozwoju rynku biogazowego, który już istnieje, i rynku biometanowego, który dopiero ma powstać, jak to, co się dzieje teraz. Mówię to po prostu z przykrością, ale działania Rosji doprowadziły do takiego zaburzenia na rynku gazu ziemnego i takich wzrostów cen gazu ziemnego, że po prostu to jest w tej chwili bardzo dobra okazja do tego, żeby rozwija-, rozwijać polski rynek biometanu. Ten rynek według naszych wyliczeń oceniamy na około siedem przecinek osiem miliarda metrów sześciennych czystego biometanu, co oznacza, że jest to w przybliżeniu taka wartość jak cała, cały import gazu ziemnego z Rosji, zanim jeszcze Rosja nam ten kurek zakręciła. Co więcej, ten, ten biometan tak naprawdę już się produkuje, dlatego że mamy w Polsce około stu sześciu milionów ton obornika, a ten obornik to jest po prostu, każda pryzma obornika to jest naturalna biogazownia emitująca dwutlenek węgla, ale przede wszystkim metan, jak również podtlenek azotu.
Perspektywy znamy, jakby wiemy, ile możemy wyprodukować, wiemy, ile ulatnia się tego niestety do atmosfery. Natomiast wczoraj padło to pytanie, wszyscy chcą wiedzieć kiedy, kiedy, jeśli nie zatłoczony do sieci biometan, to bio L N G, kiedy pierwsze y, ciężarówki z bio L N G lub kiedy pierwsze metry sześcienne popłyną w rurach?
Po raz pierwszy jesteśmy w stanie określić dokładną datę, kiedy najpóźniej, to znaczy Narodowe Centrum Badań i Rozwoju wraz z Uniwersytetem Przyrodniczym rozpoczęło projekt Innowacyjna Biogazownia, tak de facto biometanownia, który to projekt po, po wydaniu ponad trzydziestu milionów złotych zakończy się uruchomieniem pierwszej polskiej biometanowni w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więc jest to pierwsza konkretna data. Oczywiście, biorąc pod uwagę, że są prowadzone również działania inwestycyjne przez inne firmy, miejmy nadzieję, że, że nasza biometanownia nie będzie pols-, pierwszą polską biometanownią, ale że już wcześniej rozwi-, rozwiną się jakieś instalacje. Podejrzewam, że bardziej produkujące bio L N G niż, niż zwykły gaz ziemny, no bo wiemy, że bardzo trudno jest w tej chwili uzyskać warunki przyłączenia od, od sieci gazowych.
Bardzo dziękuję. No wygląda na to, że mamy datę nie później niż grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tego się trzymajmy. Wszystkim tego Państwu życzę. Powiem Państwu w sekrecie, że wczoraj też ktoś powiedział o być może końcu tego roku nawet. Bliżej nieokreślone umowy podobno mówią o tym, że może się to ziścić. Jeśli tak, to dowiemy się na pewno o tym w grudniu podczas Kongresu Biogazu, na który już teraz serdecznie Państwa z profesorem Dachem zapraszamy. Miejmy nadzieję, że już będziemy jeszcze bliżej o parę kroków do biom-, polskiego biometanu, polskiego bio L N G. Bardzo dziękujemy, bardzo dziękuję profesorze za rozmowę.